Jest taki wiersz, który napisała poetka, artystka żyjąca w Wiedniu, pani Anna Mądraszkiewicz po dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku pod tytułem Czarna skrzynka, w którym pisze, że chciałaby być czarną skrzynką, między innymi pisze, yy, bo znałaby prawdę o tym, co się zdarzyło w samolocie. Proszę Państwa, w jakim podłym, zmanipulowanym świecie żyjemy, że nawet ta czarna skrzynka, która powinna być tak zwanym twardym dowodem, została do tej pory trzy razy odczytana i trzy razy inaczej. W takim świecie pozostaje się, pozostaje nam odwołać się tylko do głębi własnego serca, tylko do własnych sumień, żeby się nie poko-, nie pogubić.